Zawód dla bliźniąt. Bliźnięta mogą wykonywać większość zawodów, jakie w ogóle istnieją. Bardzo podstawowe. Komunikacja. Komunikacja to przede wszystkim pierwsza komunikacja to nauczyciel. Druga komunikacja to handlowiec. I w dziewięćdziesiąt pięć procent bliźniąt kończy w handlu. Są to handlowcy i obojętnie na jakim stanowisku, czy dyrektora, czy teraz tak, czy firma, ja pójdę od tych najwyższych stanowisk do tych najniższych, będzie mi dużo łatwiej. Na przykład założenie, jeżeli to jest, przypuśćmy, szkoła i dyrektor szkoły, czy na przykład dyrektor katedry, czy profesor katedry. Jest to katedra komunikacji. Co znaczy komunikacja? No bo w tym momencie komunikacja, na przykład w filologii. Nie musi być to stosunki międzynarodowe, czyli zagraniczne, ale także może być to, przypuśćmy, psychologii, ale na, na pograniczu nie psychologii, chociażby, o właśnie, kontaktu, ale także logopedii. To jest wszystko na pewno, nie jestem pewien, ale przypuśćmy język migowy, podejrzewam, że w, stworzył bliźniak. I każda cywilizacja, nie cywilizacja, tylko każde działanie, każde działanie komunikujące jest, są to bliźnięta. I teraz jakie zawody? No tych zawodów jest mnóstwo, bo i są marynarze, którym tymi chorągiewkami i łatwo się uczą, to właśnie są bliźnięta. Osoby, które komunikują się, czyli wykładowcy języka. Ja przynajmniej jeżeli, jeżeli mam typowego nauczyciela, mówię, ale ja kocham to uczyć, kocham tą pasję, to jest dla mnie, to są już bliźnięta. Jeżeli teraz to jest lekarz foniatra, no to już z góry wiem, że bliźniak. No oczywiście, że nie, ale jeżeli widzę w kosmogramie na przykład cechy, cechy, znaczy on jest ze znaku bliźniąt, a widzę, że tam wyraźnie wychodzi mi medycyna, więc się pytam, czy jest foniatrą albo laryngologiem. No bo to też trzeba brać, ale na pewno nie będzie ortopedą, nie będzie jakimś tam chirurgiem. Oczywiście, że zdarzają się takie wypadki, ale to jest bardzo rzadko. Teraz, jeżeli chodzi o handlowców, czyli tych ludzi od sklepu z częściami do samochodów i meblami i z połem, czyli tego sklepu, gdzie kupujemy jajka i sery i chlebek codziennie, to tak, to prawie dziewięćdziesiąt procent tam osób pracujących to handlowcy i mający Merkurego właśnie, Merkurego, i to są bliźnięta. Bo albo jest teraz tak, cecha bliźniąt uwydatniona, nie znak, tylko w domu bliźniąt, albo też gdzieś tam i te bliźnięta są bardzo uwydatnione od tych osób i wtedy jest wielka zgoda, bo jest harmonia kosmogramu z życiem tych bliźniąt i bliźniak wtedy, taki bliźniak, czy o cechach takiego bliźniaka, ta osoba się bardzo dobrze czuje. I to jest chyba jakby podstawa y, y, dla pracy bliźniąt, tylko zaznaczam, że im więcej wsadzisz w siebie, tym wyżej zajdziesz. Im dłużej się uczysz, tym jesteś coraz bardziej, yy, powiedzmy, że tak jak jest żołnierz. Każdy żołnierz nosi w plecaku buławę i może zostać marszałkiem. Więc ty jesteś cały czas tym wojownikiem. Wojownikiem o świadomość. Tą zyskaną. Tą, którą musisz wywalczyć. Tą, którą musisz nauczyć się respektować. Bo jeżeli kiedykolwiek przegrasz to, to jest bardzo trudno wrócić na tą drogę wojownika yy, wiedzy. Ale zawsze, powtarzam, i zawsze warto. Warto, jeszcze raz, warto. Bo jeżeli nie, to będziecie ćwiczyć życie, a nie ty, ty życie. To jest to, co jest najważniejsze. To, co powiedziałem. Lepiej, żebyś ty wziął i zaczął ty ćwiczyć życie. A życie tylko jedynie możesz ćwiczyć, kiedy posiadasz ogromną wiedzę. Kiedy jesteś, cały czas się kształcisz. Kiedy kształcisz ty innych, wtedy oni ci zadają pytania, a ty musisz na nie odpowiedzieć. I to jest najtrudniejsza rzecz w życiu. Odpowiedzieć tak, żeby cię wszyscy pamiętali i kochali. Bo czasami jak palniesz coś, no nic, muszę skończyć. Zapraszam na dalszy ciąg opowieści o astrologii. Dlaczego palniesz? Bo brak ci wiedzy. Dziękuję. Zapraszam na dalszy ciąg opowieści o bliźniętach.